Okres Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas przepełniony radością i rodzinną atmosferą. Mijający rok był bardzo trudny dla tysięcy osób, dlatego szczególnie mocno wybrzmiewa dziś przesłanie, byśmy wzajemnie się o siebie troszczyli, także o osoby samotne, chore i potrzebujące. Wszystkim mieszkańcom Katowic i naszym gościom składam najlepsze życzenia zdrowych, pogodnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Niech nowy rok będzie lepszy niż ten mijający i przyniesie wiele radosnych chwil.